Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, połączymy się teraz z wyleczoną osobą.
Halo?
Dobry wieczór Pani.
Dobry wieczór, witam, witam.
Chcieliśmy porozmawiać z Panią o Pani sukcesach, <clears throat> więc to wszystko się, leczenie BSM zaczęło się od wątroby, tak? Halo? Halo? Halo, halo? Halo? Czy Pani mnie słyszy? No spróbuję jeszcze raz zadzwonić. Halo? Nie wiemy. Halo?
Witam ponownie.
Tak, coś przerwało nam. Nie wiem dlaczego.
Ja bardzo słabo słyszałam pana.
Aha. I proszę Panią, zaczęło się od leczenia wątroby, tak? BSM.
Tak.
To Pani opowie, jak to było.
Tak, tak jak tu zaznaczyłam chwileczkę wcześniej, że ja już z tą książką się zapoznałam, gdzieś tam odłożyłam ją sobie i nie stosowałam tego. Kiedy właśnie zachorowałam na wątrobę, no troszeczkę się przeraziłam, gdzieś tam znalazłam tą książkę z powrotem, no i to mnie zaintrygowało i zaczęłam stosować właśnie.
Ale co Pani było konkretnie, co z tą wątrobą?
No wątroba tam miałam przekroczone, bo ja już nie miałam woreka, też nie posiadam już od 30 lat i miałam przekroczone wyniki dwukrotnie.
A.
No troszeczkę było to no nieciekawe.
Za dużo żółci.
Proszę?
Za dużo żółci było.
Tak, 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 za dużo żółci, ale mimo wszystko nie. To tak jakby było uszkodzenie, aż lekarz był zaskoczony, gdzie tutaj właśnie, ale ja przypuszczam, że to było leki brałam, bo ja też mam problemy z nerkami. I też właśnie Dużo leków brałam w ten czas.
Z czym, z czym? Z czym pani ma problemy? Przepraszam, bo ja nie słyszałem.
Nerki.
A, z nerkami.
Ja tak.
No tak, ja tam dopisałem, że jeszcze pani nerki leczyła. Ale dobra, <clears throat> ale w czasie stosowania BSM pani nie brała tych leków, tak?
Tak. Nie, nie.
Aha.
Ja podczas stosowania nie brałam żadnych leków, nie piłam herbatki, nie piłam kawy, alkoholi. Ja nie piję teraz też, jak stosuję, bo stosuję rano i wieczorem sobie też.
Tak.
I w międzyczasie i wyniki mam dobre. Staram się chodzić raz w roku na szczegółowe badania w związku właśnie i z wątrobą, i ogólne wyniki krwi. No i okazuje się, że jest w porządku.
Ale pani mówiła też, że pani te nerki leczyła. Przy okazji, bo to ta sama pozycja.
Ja tak. Nerki też, oczywiście, bo ja stosuję piątkę, pozycję 5, tak.
Tak.
I to nie trzymam 20, a nawet godzinę ręce.
<laughs> No, można i tak, ale wystarczy 20.
Dłużej troszeczkę, a tak sobie leżę, to
Ale niech pani mi powie, bo pani też mówiła, że lekarz był zdziwiony, bo pani mu powiedziała, że pani leków nie brała, tak? Tylko pani po prostu się tak poprawiła. Że...
nie, ja tak, że tutaj nie, bo to lekarz mówi, że rok czasu leków pani nie brała, a takie dobre wyniki są.
<laughs> No, dobrze.
<laughs> Ale lekarz nie wie, że ja stosuję metodę.
A nie, no pani nie, po prostu do niego nie przychodziła po leki, tak, po prostu.
No nie, bo nie miałam potrzeby po prostu.
Tak.
Ja się czułam dobrze i nie miałam potrzeby korzystania z tych.
No. No to zaoszczędziła i pani, i fundusz, tak, zdrowia.
<laughs> Tak.
No dobra, ale to ta poprawa, bo tak to co, pani była słaba, tak, osłabiona panią, bolało panią coś?
Tak, ucisk był, tak, na żołądek i bolało, no bo się wątroba powiększyła, źle się czułam i kostki miałam opuchnięte, czyli był sygnał, że coś się dzieje nie tak w organizmie.
Aha.
W związku z tym poszłam do lekarza, żeby wykonać badania. I się okazało, że właśnie mam problemy z wątrobą.
Tak. Ale wcześniej pani miała też i problemy z nerkami, takie jak pani mówi.
A ja z nerkami to mam od urodzenia.
Od urodzenia. I teraz już pani z tymi nerkami nie ma problemu.
Od urodzenia. Nie, stosuję i też w porządku.
A niech pani mi powie, bo pani też coś opowiadała o kręgosłupie, o jakichś bólach.
A też jak stosuję, też miałam taki problem, w ogóle na kręgosłup właśnie leczyłam się, bo problemy miałam właśnie z kręgosłupem i rehabilitacja. No i bóle miałam, bo w ogóle z łóżka nie mogłam wstać, takie w pewnym okresie i zaczęłam stosować pozycję.
O.
Ja cały czas stosuję pozycję 5 tylko, nie zmieniam tak. No mi tak odpowiada i czuję się dobrze.
No ona jest taka ogólnoorganiczna, tak, to można tak.
Tak.
Coś, no.
I nie mam problemów właśnie z kręgosłupem czy ze stawami, a też mi tak zaczęły. Przypuszczam, że nie wiem, czy dny moczanowe nie miałam, bo zaczęły mi się właśnie, bo w nogach to przypuszczam, że mogła być to dno moczanowe, chociaż mi nie wykazały wyniki, ale bolały mnie stawy.
Tak. Ale pani nastawy nie stosowała, tylko dalej tylko tą piątkę i pani usunęła wszystko piątką.
Tak, ogólną piątkę. Ja cały czas stosuję 5.
A jakie wrażenia? Bo pani opowiadała też, że pani ma wrażenia, jak pan trzyma te ręce.
Tak. Mam. Ja czuję, ja po prostu jak trzymam ręce, to czuję na tych organach, które widok są chore, to ja czuję takie kucie, ciepło i kucie. Ja wiem, który organ od razu mi daje znak, gdzie to się umieszcza. Czy pęcherz?
Gdzie są te zmiany, tak.
Tak, tam gdzie następują zmiany chorobowe jakieś, czy tam się podziębie i pęcherz problemy, to automatycznie ja odczuwam na pęcherzu właśnie to działanie.
No to dobrze pani ma, bo w ten sposób pani
Ogólnie.
wie, że działa, że działa.
Tak, działa.
Tak.
To z całą pewnością mogę zapewnić, że działa. Ja nie biorę mimo swojego wieku, a już jestem na emeryturze, ja nie biorę żadnych leków.
No brawo, gratulujemy. A niech pani powie, co z rodziną, co z sąsiadami?
Nie.
Nie chcą stosować, czy jak?
Ja udostępniłam swojej rodzinie, poleciłam, polecam. Zakupiło wiele osób książek. No nie mogę nikomu narzucić, każdy sam musi dojrzeć do tego, tak jak ja dojrzałam i stosować.
Jeszcze mam pytanie, a tą popularną grypę to pani przeżyła spokojnie? Czy pani w ogóle chorowała, czy nie?
Nie, ja nie przeszłam tego szaleństwa.
No to jak to? Trzymając profilaktycznie pani nawet się wygoniła ten wirus znany, który narozrabia.
Nie. Nawet powiem szczerze, że ja miałam kontakt z osobą bezpośrednią chorą.
Tak?
Bezpośrednio. Ja mówię, to najwyżej ja przechoruję, tak?
Tak, tak. Tak.
Tego COVID-a.
No tak.
Nie, ja nie chorowałam na COVID-a.
No fajnie, gratulujemy bardzo. I tak dalej trzymać i będziemy <laughs> żyli 100 lat.
Tak, ja... Dobrze. Ja stosuję cały czas i polecam.
Bardzo dziękuję pani za informację.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie, do widzenia.
Do widzenia.
No to teraz sobie państwo wyobraźcie, że pani nie zna metody, chodzi po lekarzach, bierze leki i co się dzieje?
To jest taka różnica, jak ktoś zna intuicyjnie czuje, że to jest dobre, bo to nie wszyscy mają intuicję. Trudno w to uwierzyć na początku, no bo jak to? Bez wiary, bez niczego, trzyma się tylko ręce i to wystarczy. A to wystarczy, proszę Państwa, bo to jest czysto biofizyczna metoda. Ja już wiele razy mówiłem Państwu, na czym to polega. Zakrywa się ośrodki układu centralnego nerwowego, który zawiadują chorą częścią ciała. I czy chcemy, czy nie chcemy, będziemy się leczyć. I w to nie trzeba wierzyć, bo to jest, jeszcze raz powtarzam, czysto biofizyczna metoda polega tylko na wyrównaniu pola elektromagnetycznego, które wtedy się wyrównuje, jeżeli zakryjemy odpowiedni ośrodek układu centralnego, który zawiaduje chorą częścią ciała. Książkę tutaj macie tytuł Samoleczenie metodą BSM. To jest instrukcja, można by taką grubą książkę napisać, ale po co? <clears throat> Jak jest tania i wszystko jest. Poza tym trzeba pamiętać, że są uwagi ogólnie. Pan się bardzo ładnie dostosowuje tutaj, nie biorąc żadnych leków i do tego, co jest napisane w książce. Też ziół nie wolno. Oczywiście co innego jest, proszę Państwa, jeżeli tam jako przyprawy traktujemy cokolwiek, to oczywiście można. A nie można zbyt dużych ilości pobierać. Nawet zbyt dużych ilości witamin, bo wszystko, co jest za dużo, co nie jest w normie, metoda będzie usuwała. To jest tak, jak mówiłem, kura siada na jajku i wychodzi kurczak. <clears throat> Po pewnym czasie chodzi o ciepło i wilgotność. Tego nikt nie chce wykorzystać, bo można byłoby zrobić inkubatory dla ludzi. Z tego tylko względu, proszę Państwa, że nie dostanie się atestu po prostu. Tak tłumaczą mi producenci atestu, że to będzie do leczenia i boją się, że nie sprzedadzą. Moim zdaniem by sprzedali bardzo dużo, bo w Polsce książek się rozeszło ponad milion. Z tym, że to są osoby starsze. Była w 1995 roku bardzo duża reklama tej metody, również w telewizjach. Później jak się zorientowano w telewizjach, że to rzeczywiście działa, posądzono, że to jest jedna z metod. To zaprzestano nie zapraszać do telewizji. Teraz czasami się zdarza, że jestem w tych takich prywatnych na YouTube, ale tam też się pojawiła masa trolli.
Bo to zagraża, proszę Państwa, nie tylko interesom lekarzy czy służbie zdrowia, ale również innym osobom, które żyją z lecznictwa. Chociaż <clears throat> czasami bywa, że i uzdrowiciel powie o tej metodzie, czy fizjoterapeuta, czy na rehabilitacji ludzie się dowiadują, a też się dowiadują się od lekarzy, którzy chcąc mieć czyste sumienie, znając dobrze osobę i wiedzą, że nic już więcej nie pomoże, to wiedzą, że na końcu zawsze ta metoda pomoże. Proszę Państwa, kura musi posiedzieć na jajku, bo to chodzi o ciepło, wilgotność, natomiast <clears throat> stałą. Natomiast my już jesteśmy zbudowani, już jesteśmy nowym organizmem, czyli wystarczy nam 20 minut podtrzymania ręki, na przykład na głowie, żeby leczyć nogę i będziemy mieli odczuwalne efekty w postaci zanikania bólu, czy też zanikania rany. Bo już jesteśmy organizmem zbudowanym, utrwalonym przez pole elektromagnetyczne, tylko ono jest cały czas słabsze niż powinno być w momencie, kiedy jesteśmy chorzy. Czasami sobie daje pole elektromagnetyczne radę, a czasami nie. Jak jest pole elektromagnetyczne prawidłowo, to czy chcemy, czy nie chcemy, będziemy się leczyć. Proszę Państwa, i <coughs> wszelkie substancje, wszystko, co tam byśmy nie wzięli łącznie z tym, co dodawali w tych strzypawkach, to będzie usuwane. Także mamy szansę nie tylko, że się tego pozbyć, ale ustrzec się zachorowań na przykład na białko kolczaste, tak? Które się kumuluje w najsłabszych naszych narządach, sercu, płucach, we wszystkich narządach, które domagają, a jeżeli trzymamy ręce, to metoda BSM usunie te substancje. Po prostu zajdą w sposób naturalny. Proszę Państwa, książkę można kupić w księgarniach Świat Książki i w księgarniach wysyłkowych. Jeszcze trzeba pamiętać, że to ciepło i wilgotność stałe to jest potrzebne właśnie do tego, żeby przyszło pole elektromagnetyczne najsilniejsze, jaka jest. To pole elektromagnetyczne, które buduje i kształtuje cały świat ożywiony, w tym ludzi i zwierzęta. Dlatego możemy tą metodą też leczyć zwierzęta.
Proszę Państwa, ta książka jeszcze jest płytka CD. Na płytce widzimy, jak można układać ręce. To jest dosyć ważne, żeby zobaczyć ten punkt 20 na płytce, bo wtedy, proszę Państwa, wiemy, że dobrze ułożymy ręce. Chociaż czasami bywa też, że ludzie mają różnego rodzaju rozmiary czaszek, a przede wszystkim mózg może być nieco inaczej ukształtowany i czasami nie działa. Jeżeli skorygujemy to ze schematami, które mamy w książce, to będzie działanie. Bo metoda może tylko nie działać, tylko wtedy, jeżeli nie zakryjemy ośrodka, który zawiaduje chorą częścią ciała. Tak, w innym przypadku zawsze będzie działać. Czy to na ludziach, czy też na zwierzętach. Pamiętajmy, proszę Państwa, że jest fundacja. Bardzo proszę wpłacać na fundację. 1,5% teraz jest. Pod spodem macie informację o numerze KRS 40 15 39 31. Na spodzie możemy też wpłacać pieniążki na fundację jako darowizny, bo te pieniążki są potrzebne, dlatego że metodę trzeba rozpowszechniać. Jak Państwo wiecie, mnie sekują gdzie mogą. <clears throat> Ta metoda stanowi zagrożenie dla depopulacji, więc te wszystkie biznesowe media będą próbowały nie dopuścić lub skompromitować metodę. Łączą się z trollami, aby metoda się nie rozpowszechniała, a my sobie na to nie pozwolimy, bo co jak co, ale <clears throat> rąk nam nie przywiążą <laughs> do ciała i możemy zawsze z tych rąk korzystać. Zresztą, proszę Państwa, to nie tylko ręce, bo jak ktoś nie ma dłoni, może łokieć przyłożyć, prawda? Czy też chodzi o żywy organizm, o promieniowanie żywego organizmu, który daje nam właśnie ciepło i wilgotność, co powoduje zwiększenie siły pola elektromagnetycznego. Proszę Państwa, to tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Dzień dobry.